Cześć, dla Ciebie dzisiaj rozwiązanie wczorajszej zagadki, czyli ile cyfr widzisz na obrazku? Pierwszą cyferką jest zero. Czy widzimy zero? Tutaj zdania są podzielone. Jeżeli przyjmiemy, że zero to jest po prostu kółeczko, no to oczywiście zero widzimy. Jeżeli ktoś przyjmuje, że zero jednak wygląda w ten sposób, no to zera tutaj nie ma. Więc tutaj zależy od punktu widzenia. Czy widzimy tu gdzieś jedynkę? Przypatrz się. Zobacz, jedynka ukryta jest tutaj. Czy widzimy dwójkę? Mhm, dwójka ukryta jest tutaj. Czy widzisz trójkę? Trójka jest tu. Czy widzisz czwórkę? Myślę, że bez większych problemów. Czwórka jest tutaj. Piątki tutaj nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o szóstkę, możemy ją zauważyć tutaj. Czy widzisz siódemkę? Jeżeli odwrócisz ekran do góry nogami, to siódemkę zobaczysz tutaj. Widzimy to? Ósemkę znajdziemy bez żadnego problemu. Mamy tutaj ósemkę, no i mamy oczywiście dziewiątkę. Więc to są wszystkie cyferki, które możemy zobaczyć na tym obrazku.